Gość dnia.
Edyta Szewczyk, witam Państwa bardzo serdecznie. Minęła godzina 13:10, a to znak, że pora na audycję Goście Dnia. A dzisiaj moim i Państwa gościem w studio Katolickiego Radia Diecezji Płockiej jest pani Dorota Jezierska i pani Bożena Żywiecka z Ciechanowskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego. Witam Panie bardzo serdecznie.
Witamy.
Dzień dobry.
Tematem dzisiejszej rozmowy będzie zainicjowana przez nas, czyli Katolickie Radio Diecezji Płockiej i przez Was, czyli Ciechanowską Radę Działalności Pożytku Publicznego, akcja Zostaw swój 1% w Ciechanowie. Na początek powiedzmy, dlaczego w ogóle warto przekazać 1% podatku na rzecz innych.
Z tego samego powodu, dla którego warto pomagać innym. Warto to, czym dysponujemy, czyli właśnie ten 1%, przekazać na jakiś cel, który zostanie zrealizowany właśnie w Ciechanowie przez organizację pożytku publicznego.
To nas nic nie kosztuje przecież.
To nas nic nie kosztuje.
Bo te pieniądze i tak oddajemy, i tak oddajemy. Trwa rozliczanie się z fiskusem. Do końca kwietnia możemy rozliczyć się z Urzędem Skarbowym i my dzisiaj będziemy namawiać Państwa, żebyście zechcieli odpisać 1% od podatku na organizacje pozarządowe działające na terenie naszego miasta. Dlaczego Ciechanowska Rada Działalności Pożytku Publicznego prowadzi tą akcję?
Myśmy w ubiegłym roku zaczęli wspólnie właśnie jeszcze z Katolickim Radiem Ciechanów tą akcję. Bardzo zależy nam na tym, żeby wykreować taką modę, czy wręcz taki patriotyczny obowiązek, taki trochę patriotyczno-lokalny obowiązek, żeby nie zostawiać tego formularza, tej rubryczki w formularzu PIT-u niezagospodarowanej. Czyli w momencie, kiedy nie mamy jakiejś wybranej organizacji czy osoby, której chcemy pomóc ze względów osobistych, chcemy, żeby to zrobić, żeby namówić Państwa do oddania tego 1%, zostawienia go w Ciechanowie, ponieważ nasze organizacje ciechanowskie działające tutaj dla nas mogą go wykorzystać na swoją działalność.
Jaki jest odsetek w tej chwili mieszkańców Ciechanowa, którzy przekazują ten 1% na rzecz innych?
Na dzień 3 marca mamy złożonych ponad 8 tysięcy zeznań podatkowych, z czego 48% przekazało 1% organizacjom pożytku publicznego. To jest kwota 884 448 zł i 69 groszy. Czyli taka kwota niebagatelna. I tak jak powiedziałam, niecała połowa osób właśnie ten 1% przekazała.
W jaki sposób będziecie prowadzić tą kampanię? Na czym skoncentrują się wasze działania?
No poza dzisiejszą rozmową <clears throat> oczywiście w radio.
W każdy dostępny sposób, to znaczy, tak jak pani powiedziała, za pośrednictwem radia i tutaj na współpracę w dalszym ciągu bardzo liczymy, będzie na stronach internetowych Urzędu Miasta, za pomocą portali społecznościowych, podczas spotkań na różne tematy i na różnych forach. Ten temat wraca również za pośrednictwem prasy, mediów. Także poza tym ja mam wrażenie, że wiele osób i społeczność tutaj ciechanowska ma już gdzieś zakodowane, że jednak ten 1% dobrze byłoby i warto przekazać na rzecz potrzebujących, bo mówimy o organizacji pożytku publicznego, ale tak na dobrą sprawę to nie dla tych organizacji idą pieniądze. Pieniądze idą dla ludzi, dla mieszkańców, odpowiednio zagospodarowywane i prowadzone jak gdyby przez te organizacje. Także my tym 1% nie finansujemy działalności organizacji, tylko finansujemy pomoc innym ludziom.
Mhm. Żeby otrzymać ten 1%, trzeba spełnić pewne warunki. Nie każda organizacja pozarządowa może się o ten 1% ubiegać.
No nie każda. Na terenie Ciechanowa jest około 90, trudno powiedzieć, nawet może powyżej setki różnych organizacji pozarządowych. Natomiast nie wszystkie mają, wszystkie realizują zadania działalności pożytku publicznego, natomiast nie wszystkie z tych organizacji mają status organizacji pożytku publicznego.
Mhm.
Takich organizacji na terenie Ciechanowa jest około 11, takich, które działają na rzecz mieszkańców Ciechanowa, spośród prawie setki. Czym się różni co wyróżnia taką organizację? Trzeba złożyć stosowny wniosek w Krajowym Rejestrze Sądowym. Trzeba prowadzić działalność pożytku publicznego i są dodatkowe obowiązki. Przede wszystkim trzeba bardziej rozbudowaną księgowość w takiej organizacji prowadzić. Nadzór nad działaniem takiej organizacji ma Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. Jest obowiązek, ja wymieniam te główne takie wyróżniki, jest obowiązek złożenia każdego roku sprawozdania finansowego do Ministerstwa Finansów, dlatego że to warunkuje jak gdyby umieszczenie na liście w wykazie tych organizacji pożytku publicznego. W skrócie mówiąc, te organizacje są bardziej poddawane kontroli i zobowiązane jak gdyby do przejrzystości, więcej mają obowiązków niż pozostałe organizacje pożytku publicznego.
No też chodzi o to, żeby te pieniądze nie były marnotrawione, czy też sprzeniewierzone, żeby nie dochodziło do jakichś patologicznych sytuacji, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Właśnie chodzi o to, żeby móc mieć większą kontrolę. A jakie korzyści poza tym 1%?
Jeszcze mogą być zwalniane z podatków od nieruchomości, z opłat skarbowych, z opłat od czynności cywilnoprawnych, mogą, że tak powiem, na zasadach priorytetowych być traktowane w mediach. Do tego jak gdyby upoważnia ich ten status organizacji pożytku publicznego. I ja chcę jeszcze powiedzieć, że tego statusu nie nabywa się raz na zawsze. Organizacja, która otrzyma taki status, może go stracić w sytuacji, kiedy nie wywiąże się z tych zobowiązań, albo organy kontrolne dopatrzą się w jej działalności czegoś no, nie bardzo przejrzystego.
A takie organizacje są regularnie kontrolowane.
Tak, dokładnie.
Mhm. Czyli jest wiele korzyści, ale też i wiele obowiązków, jeśli chodzi o organizację pożytku publicznego.
Ja tylko dodam, że kiedy myśmy starali się jako organizacja pozarządowa o status organizacji pożytku publicznego, czyli status tego 1%, to ono nam było potrzebne do działania jako Bankowi Żywności, do działania z producentami i z dystrybutorami żywności, ponieważ przedsiębiorcy, którzy przekażą żywność na cele charytatywne organizacji pożytku publicznego, są zwolnieni z podatku VAT, czyli dla nich jest to bardzo korzystne znalezienie organizacji pożytku publicznego i przekazywanie jej systematycznie takiej żywności. Są to wymierne korzyści dla danego przedsiębiorcy.
Mhm.
Więc dla nas to było właśnie działanie priorytetowe, ponieważ mogło wzmożyć te pozyski żywności, które Bank Żywności rozdaje osobom potrzebującym.
Mhm, mhm.
Rok czasu zbieraliśmy opinie, wycinki z gazet, rozmawialiśmy i zbieraliśmy materiały o naszej działalności, żeby właśnie przedstawić to w sądzie i sędzia niezawiśle zdecydował, czy będziemy OPP, czy nie. No udało się, ale też zachęcamy wszelkie organizacje, które działają na terenie miasta i robią dużo rzeczy, ale czasami nie pomyślą, że warto by to w jakiś sposób udokumentować i skorzystać z tego statusu. Zachęcamy do tego właśnie organizacje, no jest ich jeszcze tyle, żeby próbowały właśnie na następny rok podatkowy już właśnie ten status uzyskać i też móc pozyskiwać ten 1%, bo organizacje pomocowe to jest jedna strona medalu, ale też organizacje związane z edukacją, z promocją zdrowia, właśnie z bardzo szerokim spektrum działania.
Mhm.
Różne organizacje mogą uzyskać ten status. To pojęcie pożytku publicznego jest dosyć szerokie i na pewno warto o to zabiegać.
Także organizacje kościelne, także spółdzielnie socjalne, także kluby sportowe. To są też podmioty, które uprawnione są do ubiegania się o status OPP.
Mhm.
Nawet rozmawialiśmy o strażach pożarnych, że też mają.
No tak, ale oni mają status.
Tak.
Mhm. Żeby móc odpisać ten 1%, trzeba mieć dokładny numer dokładną nazwę organizacji, numer KRS, gdzie można znaleźć informacje o tych 11 organizacjach, na które można 1% odpisać.
Znaczy same organizacje w swoich, bo niezależnie od tego, do czego my tutaj namawiamy, to każda z tych organizacji posiadająca taki status podejmuje swoje działania promujące, że tak powiem, tę możliwość przekazania 1% i oni dbają o to, żeby w ulotkach czy na stronach internetowych takie informacje podstawowe się znalazły. Niezależnie od tego, my prowadzimy w Urzędzie Miasta w Wydziale Kontaktów Społecznych wykaz tych organizacji, także też można tam sięgnąć. Poza tym myślę, że wystarczy nazwa organizacji, wystarczy wejść na strony internetowe i taką informację możemy uzyskać. Również w Urzędzie Skarbowym są dostępne takie informacje. Głównie mówię tutaj o numerze KRS-u, bo o ile nazwę i siedzibę organizacji ten, kto chce przekazać, zna, o tyle może być problem z KRS-em, ale to w każdej chwili jest do osiągnięcia.
Mhm. Czasem też jest tak, że te organizacje nie mają środków na to, żeby prowadzić jakąś szeroką kampanię informacyjną na temat własnej właśnie działalności i możliwości przekazania 1%.
Zdarza się tak, ale wtedy, tak jak mówię, będzie to na...
Wtedy wkraczacie wy.
Kiedy <laughs> wkraczamy my. Wtedy, tak jak odsyłam tutaj Państwa do strony internetowej Urzędu Miasta, gdzie jest wykaz tych organizacji, jest w ostatniej gazecie Samorządu Miasta Ciechanów i jest na stronach tych właśnie organizacji.
No my jako Ciechanowska Rada Działalności Pożytku Publicznego czujemy taki obowiązek promowania 1%, zostawienia 1% w Ciechanowie. Chcemy, żeby każdy podatnik, żeby to rozliczanie się z fiskusem było mniej bolesne przez to, że część naszego podatku może wydawać nam się nieduża, może zrobić coś, o czym my zdecydujemy. Konkretnie, dokładnie na dany cel zostanie przeznaczone i możemy z tego w jakiś pośredni sposób lub bezpośredni skorzystać. Też liczymy na Państwa aktywność, czyli wszystkich słuchaczy, na taką pocztę pantoflową. Może nie konkretnie nawet na daną organizację, ale na to, żeby pilnować jeden drugiego, zachęcać do tego, żeby ten 1% został tutaj u nas w Ciechanowie.
To w niektórych przypadkach jest kilkanaście, kilkadziesiąt złotych, a mogą naprawdę dużo zdziałać, jeżeli takich osób będzie wiele.
Biorąc pod uwagę ograniczony budżet tych małych organizacji lokalnych, bo nie mówię o tych, które działają na obszarze całego kraju, to 1%, nawet te kilkaset złotych, naprawdę w znaczący sposób wpłynie na ich działalność i tak jak mówię, w pewnej przetworzonej formie trafi to do mieszkańców miasta.
Mhm. No właśnie, jakie znaczenie ten 1% ma dla tych organizacji? Czy to jest znacząca pozycja w ich budżetach?
Ja powiem tak, na pewno finansowy też, ale też taki wzmacniający organizację, bo wiem, że jak organizacje dostają 1%, nawet nie wymierzają niewymiernie kwotę, ale widzą, że poparcie społeczne dla ich działania jest, bo to się właśnie tak mierzy. To na pewno dla organizacji jest sygnał, że robi dobrą robotę, że ta robota jest doceniona, no a każdy pieniądz się liczy. No my żyjemy jako organizacje właśnie albo z zrealizowania zadań na zlecenie, czy samorządów, czy ministerstw, czy aplikujemy jakieś projekty, ale to są na konkretne działania. Natomiast w organizacji jest bardzo dużo potrzeb związanych właśnie z takimi akcjami, które mogą wyjść tak spontanicznie czy coś i zawsze każdy grosz się liczy.
Mhm. Akcja była prowadzona w tamtym roku z jakim skutkiem?
Organizacje były bardzo zadowolone. Przede wszystkim dlatego, że mogły zaprezentować się czy na antenie radia, czy też na łamach gazet, no teraz na stronie internetowej, z działalnością swoją i konkretnie też powiedzieć, na co ten 1% zostanie wydany. To jest ważne, żeby podatnik wiedział, że moje pieniądze zostaną wydane na to i na to. Daję, wiem, że one właśnie tutaj się znajdą i że to zostanie za te pieniądze zrealizowane.
Czy my mamy jakieś dane liczbowe, jakieś słupki, ile pieniędzy zostało przekazane w ubiegłym roku na organizacje pozarządowe, nasze ciechanowskie?
Ciechanowskich nie, Urząd Skarbowy nie, takiej prezentacji nam nie zrobił. Można to zbadać na stronie Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej w tych sprawozdaniach Organizacji Pożytku Publicznego. Przefiltrowując sobie Ciechanów, będziemy mieli sprawozdania finansowe wszystkich organizacji pożytku publicznego i tam jest napisane ten 1%. Ale też nie wiem, czy tylko z Urzędu Skarbowego Ciechanowskiego, bo my na przykład dostaliśmy z Przasnysza też od jakichś sympatyków, więc myślę, że to będzie ogólnie ten 1%, jaki organizacja pożytku publicznego zebrała.
Mhm.
W tej rubryce będzie napisane. Natomiast w roku 2013 liczba wszystkich zeznań złożonych tutaj w Ciechanowskim Urzędzie wyniosła 34 656, z czego 16 645, czyli też 48% to był 1% w rubryczce przeznaczony na działanie organizacji.
Mhm.
Czyli no, liczymy na to, że z Państwa pomocą i że dzisiaj też uda nam się poruszyć właśnie to patriotyczne sumienie fiskusowe i że będą Państwo chcieli przekazać swój 1% organizacjom pożytku publicznego działającym w Ciechanowie.
Mhm.
Z tej informacji, <clears throat> którą koleżanka tutaj przedstawiła, wynika, że nie wszyscy jeszcze rozliczyli się z fiskusem, że sporo z Państwa jeszcze osób ma to przed sobą, dlatego jest szansa dla Państwa.
To jest taka domena Polaków, prawda, że na ostatnią chwilę zostawiają wszystko.
Tak. Dlatego jest szansa jeszcze, że ten 1% zdecydujecie się Państwo zostawić dla naszych organizacji, zadeklarować.
Czy są jakieś takie namacalne, pozytywne przykłady skuteczności tej akcji Zostaw 1% w Ciechanowie? Czy mają Panie informacje o jakiejś osobie lub osobach, które uzyskały wsparcie właśnie dzięki temu 1%?
Znaczy, może trudno mówić tutaj o konkretnych osobach, które dzięki temu jednemu, na pewno takich przykładów znalazłoby się wiele. No ja mam przykład ze swojej bardzo bliskiej rodziny, gdzie ta pozycja, że tak powiem, dedykowana konkretnej osobie, bardzo chore dziecko, jest i ta pozycja w budżecie domowym jest dosyć znaczącą pozycją. No ale tu jest sprawa aktywności, powiedziałabym, rodziców, znajomych, przyjaciół, którzy deklarują ten 1%. Natomiast w samym życiu konkretnej organizacji na pewno są to znaczące środki, skoro organizacje tak bardzo zabiegają o ten 1%. Gdyby to były kwoty nieznaczące, to myślę, że ta aktywność byłaby ich mniejsza w tym zakresie. Także naprawdę jest to taki, to jest tylko 1%, a można za to dużo dobrego zrobić.
No ponad 800 tysięcy złotych już zostało przekazane, także to jest znacząca kwota. Gdyby te 800 tysięcy zostało w Ciechanowie dla tych 11 czy 10 organizacji, każda dostałaby
Boże, pełnia szczęścia.
po 80 tysięcy, to naprawdę
Tak,
kupa pieniędzy to jest. Ogromna góra pieniędzy.
to jest budżet jednej może takiej bardzo aktywnej, powiedziałabym może nie bardzo, dość aktywnej organizacji pozarządowej, budżet roczny. 80 tysięcy.
Dwóch banków żywności i dwóch na przykład.
No, <laughs> na przykład.
Mhm. A czy istnieją na terenie Ciechanowa jakieś takie, czy mają Panie informacje o takich subkontach, żeby przekazywać na konkretne osoby z Ciechanowa 1%?
Dużo, dużo takich próśb się pojawia w bardzo różnej formie. Ulotki, SMS-y. Ostatnio kilka, kilka razy słyszałem o takiej akcji SMS-owej z prośbą o przekazywanie 1% dla konkretnej osoby. Zwłaszcza dotyczy to dzieci chorych nieuleczalnie.
Mhm. Czy jest gdzieś pełna informacja na temat takich subkont, na przykład w Urzędzie Skarbowym, czy na stronie Urzędu Miasta, czy można uzyskać informację?
Znaczy, na stronie urzędu takiej informacji nie ma. Myślę, że w Urzędzie Skarbowym również takiej informacji nie ma i nie ma takiego banku, który by, przynajmniej ja o takim nie słyszałam, który by prowadził.
Mhm.
To są działania bardzo indywidualne.
Mhm. Czyli tutaj raczej trzeba się oprzeć na profilach społecznościowych na przykład, gdzie się pojawiają co jakiś czas takie akcje.
Tak, tak, tak. Tak.
Zachęcamy Państwa, żeby 1% zostawić w Ciechanowie, bo gdyby wszystkie środki, które Państwo odpisujecie od podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego zostały w Ciechanowie, to ja myślę, że udałoby się tym organizacjom 2 albo 3 razy więcej zrobić i większej ilości osób pomóc.
Ale też pamiętajmy o tym, że jeżeli chcemy pomóc, to to jest jedyna możliwość, żeby nie wyciągać dodatkowych środków z kieszeni. To jest coś, co i tak mamy zapłacić, a tu możemy zdecydować, że ten cel będzie właśnie taki i że to będzie w Ciechanowie, bądź też, że wspomagamy konkretną osobę.
No właśnie, jeżeli jeszcze Państwo się nie rozliczyli z fiskusem, ja deklaruję, że w kolejnych audycjach 7 i 14 kwietnia będę prezentować na antenie Katolickiego Radia Diecezji Płockiej organizację pożytku publicznego z terenu Ciechanowa, na które można przekazać 1% i już po świętach 7 kwietnia spotykam się z pierwszą turą organizacji. Jakie to będą, czy już wiadomo?
Zostawimy to jako niespodzianka. Zachęcamy Państwa do słuchania tych audycji właśnie dotyczących organizacji, bo one będą najlepiej promowały swoje działania i będą pokazywały Państwu, na co ten 1% przeznaczą, bądź też opowiedzą, na co przeznaczyły 1% uzyskany w ubiegłorocznej akcji. I też myślę, że każdy będzie mógł wtedy powiedzieć, jak ta nasza wspólna kampania wpłynęła na wzrost, czy może na spadek, może żeśmy zniechęcili do oddania, ale to też będą mogły organizacje powiedzieć o tym już właśnie ze swojego praktycznie podwórka.
Nie sądzę. <laughs>
Natomiast my mieliśmy taki cel, żeby wspólnie pokazać, że są w Ciechanowie, że mogą, że czekają na Państwa pieniądze i że chcemy jako Ciechanowska Rada Działalności Pożytku Publicznego Państwa do tego namówić. Zostaw swój 1% W Ciechanowie.
Ja też do tego gorąco namawiam. Przypominam, w ramach audycji Gość Dnia o godzinie 13:10 7 i 14 kwietnia przybliżę Państwu działalność ciechanowskich organizacji pożytku publicznego, na które ten 1% można odpisać i zostawić go w Ciechanowie. Dziękuję Paniom bardzo za dzisiejsze spotkanie. Moim i Państwa gościem w audycji Gość Dnia była pani Dorota Jezierska i pani Bożena Żywiecka z Ciechanowskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie.
Powtórka naszej rozmowy dzisiaj o godzinie 22:30. Natomiast na kolejnego gościa dnia zapraszam Państwa już jutro tradycyjnie o 13:10 i zdradzę, że moim i Państwa gościem w tej audycji będzie pan Sławomir Morawski, starosta powiatu ciechanowskiego. Zachęcam też do oglądania naszego radiowego Facebooka i strony www.krdp.fm, gdzie będzie można już jutro znaleźć nagranie wideo z naszej dzisiejszej rozmowy. Dziękuję bardzo, do usłyszenia. Edyta Szewczyk.